Witam Was bardzo serdecznie na mojej eko objazdówce z orkiszową pasieką. Eee, tutaj jestem na polu, nic nie widać, ale coś tam jest. Zaraz Wam pokażę, jak znajdę. Ogólnie tutaj był, była facelia. Połóż się, piesku, połóż się, żebyś nie przeszkadzał. I mamy tutaj sporo samosiewów facelii. Ale posiałem facelię. Tego pana widać. Tu wychodzi. Tutaj prawdopodobnie to będzie on. Albo komosa. Ale tu będzie na dziewięćdziesiąt procent nostrzyk. Tak, tu jest nostrzyk posiany. Oczywiście misia mi musi pomagać. Jak to ona. Jeszcze raz. Misia, nie przeszkadzaj. Tu mamy nostrzyk. Nie, do, nie do mikrofonu. Nie do mikrofonu. Yy, facelia z samosiewu, bo tu była yy, nanasiona facelia. Więc samo przez to się sporo samosiewów nasiało. Co mnie cieszy, pszczółki będą miały facelię. Gorczyca jest z tego względu, że tu był popęd z gorczycy i też widocznie złapała nasiona. To też mnie cieszy. A nostrzyczek sobie wschodzi, żeby tylko on tu, tu, żeby tylko on przetrwał rok w takim towarzystwie z facelii i na następny wyrósł. Nie wiem, ja się najbardziej boję tego wyrastania na następny rok. Bywa z tym różnie, może potem podjedziemy na pole. Kiepsko w tym roku wychodzi ten nostrzyk z ziemi. Nie wiem, czy to przez to, że taka wiosna jest kiepska, czy to przez to, że mam nadzieję, że słychać mimo wiatru, dlatego wziąłem mikrofon. Czy to dlatego, że susza, bo jest susza, chociaż troszkę popadało, ale jest sucho. To niestety takie mamy warunki, że zobaczycie sami. Dlatego, a też wam powiem na nostrzyku, co i jak. Jeszcze tutaj jeden wejście w pole. Oczywiście zwierzyny tu mamy mnóstwo. Chodzi sobie wszędzie. O, będziemy mieć też rzodkę woleistą. Wyrasta, widzę. Też będzie dla pszczółek. Czy nostrzyk tu wschodzi? Tak, wschodzi tutaj. Misia, przesuń się. Chcę pokazać. Tutaj jest nostrzyk. Wychodzi obok faceli. To też chyba będzie nostrzyk. Więc jak na razie z nostrzykiem nie ma tragedii. Trochę wychodzi. Na pewno jeszcze trochę wyjdzie po tym deszczu, który był w piątek. Tak jak mówię, oby tylko przetrwał towarzystwo faceli i żeby na następny rok wyrósł, bo tak jak wspominałem, to jest moja lokomotywa w płodozmianie. A tutaj z racji tego, że dosłownie y, moja jedna z pasiek sąsiaduje y, z tym polem, dlatego jest tak tutaj zasiany nostrzyk. Dlatego była też rok temu facelia tutaj.
I będą pszczółki też miały korzyść. To też jest tak dla pszczelarzy. Yy, pokazówka, pole takie pokazowe, żeby pokazać, jak wygląda, można siać nostrzyk z facelią razem. Oczywiście tu są samosiewy, ale równo dobrze można pomieszać i rozsiać. To nic się z tym nie koliduje. Dobra, za chwilę będziemy w owsie. I tu mamy owies. Prawda, że wygląda fajnie? Mi się podoba, z daleka. Z bliższa trochę gorzej. Owies ekologiczny, znaczy chyba już ekologiczny mogę powiedzieć. Pierwszy rok w konwersji, więc chyba już eko. Akuratnie to pole było uprawiane yy, konwencjonalnie dość długo. Rok temu już było gorczyca, można powiedzieć, metodami ekologicznymi, bez nawozu, bez oprysków. Ale za chwilę też Wam pokażę inne pole. Co mnie tu martwi, martwi, zastanawia. Zobaczmy sobie, popatrzcie. Chwastki, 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 chwastki. Jest ich naprawdę dużo. A książkowo rośliny ja ogólnie jare czy ozime chwastownikiem bronuje się na trzeci liść. Tutaj mamy dopiero drugi. Wyciągnę jedną roślinkę Wam pokazać. Ładny system korzeniowy, prawda? Mamy drugi listek i nie wiem, co robić. Może tutaj będzie lepiej widać. Tak wygląda roślinka. Czy czekać na trzeci, czy zaraz wnet jechać chwastownikiem? Eee, doświadczonych ekorolników, no wioz się. Doświadczonych ekorolników proszę o poradę. Z jednej strony takie małe chwastki na pewno się super zniszczy, a z drugiej strony, aha, zobaczcie sobie, sarenka i misia. Powiedzcie mi, że takie straszenie to jest złe i tak dalej, ale tyle piesek ma radości, co się przebiegnie za koziołkiem, a jemu naprawdę krzywdy nie zrobi. Więc niech sobie tam przybiegnie. A troszkę, troszkę sportu dla koziołka też nie zaszkodzi. Dobra, wracając do tematu. Poradźcie mi, czy czekać na trzeci liść, czy jechać z chwastownikiem, bo już zaczynają się głosy domowników, że mnie te chwasty zjedzą. E, dobra, dobra. O, facelia nawet jest. To facelia mogłaby zostać. Nie wyostrzył, trudno. Yy, lecimy dalej. Pokażę Wam na kolejnym polu za laskiem. Yy, tamtę działkę spokojnie już mógłbym iść w eko, całkiem eko, eko, ponieważ tam od niepamiętnych czasów było nieuprawiane. Znaczy, dziesięć lat z okładem to pole było, leżało odłogiem. Później kilka, chyba dwa lata, jak dobrze pamiętam, siałem tutaj rośliny dla pszczółek. I to pole, żeby trochę wybić nawłoć, bez oprysku wybiłem, wyniszczyłem y, dużą część nawłoci. Eee, tak dla pszczółek trochę, trochę właśnie też się uczyłem walczyć z nawłocią metodami ekologicznymi. I tak to wychodzi. Chwastów mamy bogato. O, jest facelii dużo. Facelia mogłaby rosnąć. Ciekawość, czy to jest sama facelia, czy to jest komosa? Wyostrzy? Powinno wyostrzyć. Czy to jest facelia, czy to jest komosa? Jeśli facelia, no to mieszanka faceli z owsem bardzo ciekawie. A jeśli komosa lub inna misia, no to mniej ciekawie. Eee, zobaczymy. Czas pokaże. Albo chwastownik zniszczy. Podejrzewam, że to w większości będzie facelia, bo tu komosy na tym polu naprawdę nie było od wieków. A chociaż komosa potrafi i pięćdziesiąt lat kiełkować. Także ten. Eee, zresztą to nie są chwasty, to są rośliny towarzyszące. Mówię, troszkę trzeba prze, przetrzebić, żeby nie było tych roślin towarzyszących za dużo. O, tu są jeszcze jakieś ciekawe. Nawet nie wiem, co to jest. Jakie ładne kwiateczki. Patrzcie. Jakie ślicznoty. Bo to jest chyba... Yy, już zapomniałem nazwy. Ale wiedziałem, a tego nie wiem. I tu mnóstwo, mnóstwo tych chwastków. Ciekawość, co to jest. Także powiedzcie mi, jechać już teraz chwastownikiem, czy czekać? A jeszcze podejdziemy sobie, bo tam zostawiłem kontrolkę. Kontrolkę bez chwastownika, bo tu był chwastownik przedwschodowo. Przyjechałem jeszcze, żeby troszkę pomóc temu owsu. Owsowi? Owsu. Owsowi, mówmy po, po chłopsku, owsowi. Mm, więc zobaczymy, jak wygląda to na kontrolce. Przypominam, to pole jest yy, ciekawe z tego względu, że tutaj walczyłem z yy, nawłocią, yy, nie używając środków chemicznych. Jak mówię, kilka lat siałem rośliny miododajne, więc tu w większości może być facelia. Yy, pewnie też wyskoczy ostropest późniejszą wiosną, bo też był w mieszance. Ale owies też rośnie i to jest najważniejsze, że rośnie też owies. Chociaż miejscami się bałem, czy powschodzi.
Po tym chwastownikowaniu przedwschodowym. Oj, dwa kroki człowiek ziaje. Zero kondycji, normalnie jak stary cap. Idźmy sobie, gdzieś tu ta kontrolka była. W okolicach tego słupa. Przepraszam za drgania. Ogólnie przyznajcie, że wygląda nie najgorzej. Ale, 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 gdzie jest? Tutaj jest ta kontrolka. Zobaczymy, czy miało sens jechanie tym chwastowniczkiem. Tutaj jest kontrolka. Chwasty są jednak widać, że większe. Jest, są chwasty i są chwasty troszkę większe. A poza kontrolką akuratnie w tym miejscu widzicie, dopiero siewki. Dopiero siewki chwastów. Więc przy sprzyjających warunkach, jeśli za dwa tygodnie, czy nawet tydzień z haczkiem, bo za równy tydzień będzie poniedziałek wielkanocny, tak my na to za półtora tygodnia, jeśli te chwastki będą wielkości tamtych, o tamtych, i owiec będzie miał trzy liście, to by było spoko, bo jeszcze taki też się uda zwalczyć, takie chwastki. Takie chwastki jak tutaj są. O, jak ten. Spokojnie chwastownikiem zniszczymy. Tutaj przypominam, kontrolka bez chwastownika. Nie ma wielkiej różnicy, ale jednak te chwasty są, są zasłania. Są większe trochę. Widać, ten już ma, wypuszcza parę liści właściwych. Więc może i jednak warto było przejechać. Tak, tutaj mamy dla porównania miejsce obok. Tutaj chyba jeszcze dalej jest kontrolka. Tutaj na pewno było przejechane. Tutaj mamy to miejsce obok chwastki. Chwastki dużo, dużo. Może nie tak dużo, ale trochę mniejsze. Więc, więc chyba jednak warto było. Dobra, tyle z owsa. Co powiecie na to? Widok mi się podoba. Eko, owiec. I lecimy dalej. Tutaj jestem na mojej małej lokomotywie płodozmianu. Wiecie, co to jest? Wiecie, to jest groszek. Groszek ogólnoużytkowy. Odmiana tara astronauty. Odmiana astronautę. Wychodzi, w końcu wychodzi. Długo mu to zajęło, żeby wyjść. O, bo już, żebym nie skłamał, około miesiąca siedzi w ziemi. No ale wychodzi. Już jak się tak popatrzę, już rządeczki widać.
Chwastki też jakieś wyskakują, ale na razie nie ma jeszcze tragedii z chwastkami. Jak groszek dobrze wyskoczy, zazieleni się, to też trzeba będzie chwastownikiem przejechać. Tu jest groszek, czy groch, jak tam wolicie. Polska roślina, typowo polska, na polskie gleby się nadająca. Yy, po, tu jest poprzężycie. Po pszenżycie był poplon, później ten groch. Widzimy, jakieś chwastki schodzą. Ale to jest ekologia. Chwastki muszą być. Będziemy z nimi jeszcze trochę ograniczać. I zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Nam, mi. Zobaczymy też, jaka będzie obsada końcowa. A myślę, że on się jeszcze trochę zagęści. Że to nie tylko ten, co teraz wyszedł. Że on będzie jeszcze ciągle przez jakiś czas wychodził. Myślę, że za tydzień będzie już zielono na tym polu. Ale za, po, za sprawą grochu, nie za sprawą chwastów. Taka jest moja nadzieja. A dlaczego to jest roślina, która jest moim, moją lokomotywą płodozmianu małą? No chyba wszyscy wiedzą. Azot z powietrza, dostarczanie materii organicznej, czytaj próchnicy, jeśli się o nią dobrze zadba. Więc, więc lokomotywą jest, a dużą lokomotywą jest nożyk, jak już wspominałem wcześniej. A, widać, na razie wychodzą te roślinki, które były płycej zakopane. Te co głębiej, to pewnie wyjdą w późniejszym czasie. Tutaj podobnie jak na owsie robiłem zabieg chwastownikiem. Tak, to są płytko. Przedwschodowo. Brodawek jeszcze chyba nie będzie, bo jeszcze za wcześnie na brodawki. I te pewnie, które się troszkę do wierzchu wyciągły i wschodzą. Te, co są głębiej, wyjdą za niedługo. Dobra. Jeszcze teraz lecimy na grosz, groch, groszek po kukurydzy i zaraz dwa słowa powiem. Tutaj mamy po kukurydzy ziarnowej. Oczywiście bezorkowo, bo całe moje gospodarstwo jest w bezorce. A i też wychodzi, też wychodzi. Widać, też wychodzi. Jest już prawie widać rządki. Co ciekawsze, tu jest więcej roślin jednoliściennych. Czyżby to był jakiś perz? Być może, ale, ale grunt, że wychodzi groch. Troszkę może potem rośliny inne się uda ograniczyć. Nie mówię zniszczyć, ograniczyć. Chwasty też są potrzebne. Byle nie przeważały nad rośliną uprawną. No jestem ciekawy, co to jest. Rozgrzebmy sobie. To jest perz, czy to jest coś innego?
Tak by wychodziło z ziarenka, być może owies głuchy. O, misia nam jeszcze czeka. Być może to jest owies głuchy. Trudno. Będzie mieszanka, bo wątpię, żeby się tu udało zwalczyć. Ale potem może się uda odczyścić. Nic. Jedziemy na kolejne rośliny jare. Dzisiaj w odcinku jare rośliny, o zimie będą później. Kolejna roślinka, jara. Sama ziemia? Nie, zobaczcie. Jest gorczyca. Widać? Gorczyca z przeznaczeniem na poplony i do tego, żeby też było zmianowanie. Chociaż ona stricte nie jest wpisana w moje rozpiskę zmianowania, ale na poplony na pewno się przyda, więc też będę ją siał. Mam też yy, posianą facelię, ale to ona wygląda tak jak ta z samosiewów w noszyku, więc nie będę pokazywał. Tutaj gorczyca powschodziła. Gorczyca, niektórzy mówią, że beznadziejna roślina poplonowa, że nic nie warta. Tak, to prawda, nie mikoryzuje, yy, ale słyszałem jakiś wykład. Pani profesor twierdziła, że gorczyca i żyto to są dwie rośliny, które mm, najbardziej yy, wzbogacają życie mikrobiologiczne gleby. Pomimo tego, że nie mikoryzuje gorczyca, co mnie bardzo zaskoczyło. A co to jest mikoryza? To jest symbioza grzybów z roślinami. Rośliny karmią cukrami, a w zamian grzyby pomagają rozpuszczać ciężko dostępne pierwiastki, żeby było przyswajalne dla roślin. A tu rolnicy co robią? Trują. Wszystko trują. Tak, tu mamy po sąsiedzku. Po sąsiedzku na polu mamy facelię. Facelia zasiana, od razu oprysk. Czyli co? Trucizna. Wychodzi ta facelia? Wychodzi. Ma tu sąsiad też facelię. Wychodzi. Tutaj, tutaj, tutaj. Także rolnicy konwencjonalni cały czas, ogólnie rolnictwo konwencjonalne polega na truciu. Trujemy chwasty, trujemy yy, patogeny, czyli różne grzyby, trujemy owady, wszystko się truje. I potem ktoś mówi, że to jest żywność zdrowa polska? Może Polska jest. <laughs> Czy taka konwencjonalnego rolnictwa jest zdrowa? Dobra, na pewno jest polskie zdrowsze niż ukraińskie, niż Mercosuru. Ale czy jest na pewno całkiem zdrowe? Porównując do Tej żywności wytwarzanej, powtarzam jeszcze raz, wytwarzanej żywności się nie produkuje, żywność się wytwarza. To nie jest fabryka, to jest uprawa, tego się nie produkuje. I to z zamiłowaniem trzeba wytwarzać, a nie tak liczyć tylko pieniądze. To się robi po to, żeby karmić ludzi, żeby dbać o glebę, o środowisko, a nie tylko o własne pieniądze i nie tylko liczyć na jak największe plony. Więc żywność się wytwarza z poszanowaniem, mam nadzieję, że o zdrowie, a rolnictwo niestety konwencjonalne polega na truciu wszystkiego, czym tylko można. No nic, dobra, to na tym kończę część pierwszą yy, roślin, jed, yy, roślin jarych. Jeszcze mam wsiewkę nostrzyka w żyto, ale to chyba przy ozimych roślinach pokażę. I chyba przy następnym spacerku, bo dzisiaj już chyba raczej nie zdążę. No także się trzymajcie, na razie.